Siema widzowie, z tej strony Xaiqu. Dzisiaj będę nagrał film o czymś. Oczywiście nagrywałem film we września, ale ten film nie był jakoś super zrobiony przeze mnie i wierzy, było na przykład <laughs> Alex Gaming Roblox jest. Co ja robię w swoim życiu? Wytłumaczcie mi to. Robię filmy o jakimś idiocie, który nie, nie wiem, ma dużo lat, ale naprawdę jest... Ma pewnie wiek taki jak ja. Fajna, fajna, fajne jesko Hydra fejkowe. Fejkowe jak to wygląda. Ten kanał jest bardzo zboczony i nie powinien w ogóle, w ogóle nie powinien być, istnieć na YouTubie. Nie powinien. Ale istnieje jakimś cudem. Ja, że nie został zbanowany, to się jeszcze dziwię. YouTube, proszę zbanuj ten, ten kanał, błagam! Aż pewnie ten mały dzieciak znowu... Znaczy mały dzieciak, no sam jestem dzieciakiem. No dzieciakiem jeszcze do osiemnastego czy tam piętnastego roku życia, ale... Niech ten typ zrobi... Nie, pewnie jakby dostał bana, to pewnie by sobie zrobił drugi kanał. Co jest bardzo prawdopodobne. I tak pewnie by było. To jest mój drugi już film komentarzy zrobiony w tej samej... Tak samo jak tamten! Tak, tym razem nie o dramie, tylko o tym, jak, jak być debilem. I jak nagrywać e, filmy o tym, e, czego ja pierdzielę, nienawidzę. Dobra! Ten kanał jakimś cudem e, wbił... Zapytacie się, albo nie, inaczej. I zapytacie się, jak ten kanał ma tysiąc, tysiąc pięćset osiemdziesiąt subów? Już wam mówię. Kupił se suby. W sensie to jest bardzo logiczne, kupił se suby. Tak samo jak dużo youtuberów w tych czasach. Obejrzmy może sobie filmy niektóre. Obejrzmy może najpopularniejsze z nich, bo trenderzy są lepsi niż Bacon Harry. Ty. Ciekawe. O Jezus. Zapomniałem, ja może lepiej ściszę tą piosenkę, bo wam powinno uszy wywalić. Ja ściszę. Mhm. Jezus. Edit jest Lisą Gaming, Roblox, kurde. Z jakiegoś Instagrama wzięte, no. Mm. No ja robię takie edity. Hej ludzie, dzień dobry. Dam wam przykład. Dam wam coś. Jezus. Dam wam powody, dlaczego Bacon Hairy są słabe. Ale no rozumiem, że możesz ich nie lubić, ale czemu teraz mówisz, że są słabe? Jeden Bacon Hilek. Co jest z tym typem nie tak? W sensie to, że jakiś bacon cię zabił w Murder Mystery dwa, to nie znaczy, żeby kurde ten mówić, że go nie lubisz. Bo co, zabił cię, bo jesteś kurde nubem w tą grę i grasz na telefonie swojej mamy? Eee... Bacony cały czas hakują. Nie hakują! W sensie tylko niektóre hakują, na przykład jakieś takie boty do na przykład promowania jakiejś strony z darmowymi Robuxami, oczywiście takie nie działa, żeby nie było, że wejdziecie na taką stronę, bo to nic nie działa.
Fajnie, ktoś napisał fajnie.
Richard Simmons to mój idol.
Bacon są biedne. No, twój awatar też nie wygląda, jakby był za bogaty, tak znaczy to jest film z czerwca, więc teraz jego awatar jest trochę inny, ale no i tak, no i mój jest tańszy, ale bardzo mam podobną cenę. Bacony oskamowały moje wszystkie... Nie, czekaj, bo to jest jakieś zepsute. Bacon hairy oskamowały wszystkie moje pety? To one oskamowały ciebie czy twoje pety? Bo ja nie wiem.
Możesz być lodówce.
Czy po prostu ja nie umiem angielskiego? W sensie ja nie umiem angielskiego za bardzo, ale... Ale kto gra w Adopt Me? To jest moje pierwsze pytanie. Czy dużo osób lubi Adopt Me? Ja to szanuję, ale granie w Adopt Me w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest takie trochę zepsute.
Nie poznałem.
Co nam tam pisał?
Gdzie twój kostium?
W ogóle on to wasz prawie w ogóle nie.
Za późno się dowiedziałam. Więc
Nie zostawię ci lajka. Po co mam ci zostawiać lajka?
peda?
Weźmy do jakichś nowych filmów, takich nowszych. Nie wiem, czy w ogóle to wszystko mogę pokazywać, ale jak on może pokazywać, to chyba też mogę. <laughs> Czemu ja tutaj mam łapkę w górę?
Proszę.
Jak znaleźć ludzi w Robloxie, kondosy.
Jaki twardy. Jak jabłko w karmelu.
Join my Discord server, czego nigdy bym nie zrobił. I ja żebym nigdy w życiu nie dołączył, kurde, na ten Game night every day. Ja nie dołączę w nocy, ja nie dołączę. Bacon Harry są, są, nie są to bacon.
Tylko przy tobie się nie boi.
No, aha, po prostu bacon Harry są. Ym, e, nie można, jak bacon ktoś ma bacona, to nie może wbić. Ale jakby to jest takie trochę nielogiczne, bo każdy, na przykład ty też miałeś jakiegoś bacona. Slendery tylko. No to, ale czemu mówisz, że slendery tylko?
Nie umiem utrzymać więzi z kobietą.
To, to wyjdź z tego serwera, bo ty nie jesteś slenderem. To wyjdź z tego serwera, skoro mówisz, że nie, to nie tylko slendery.
Próbuję ją wypełnić śniakami, kanałem Discovery.
To logiczne. Są silni w prawdziwym życiu. Ty jesteś silny w prawdziwym życiu. Już się wyobrażam tego pięcioletniego Brianka z przedszkola wychodzącego z mamusią i nagrywającego film na telefonie swojej mamy. Ja już to cię wyobrażam.
Ale ciacho. Nie
Mam dziewczynę, ten... Bacon Hair nie mogą kupić Robuxów, ale to, że ktoś ma Bacon Haira, to nie znaczy, że ma... że nie ma Robuxów, bo każdy może sobie nosić taki awatar i no i to tyle. I w sumie nie może to ci interesować, bo każdy może mieć taki awatar w Robloxie jakiś chce, oprócz takich zboczonych awatarów. Eee, więc to jest taki trochę bez sensu.
Chcę, żeby tatuś położył mnie do łóżka.
Co teraz?
Tatuś pije poncz, ty to zrób.
M- mam włączyć ci mikrofon, tak? Oj, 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 mordo, mikrofon chcesz? Chcesz mikrofon? Ty chcesz mikrofon? Ty? Chłopie, jakby ja mogę, ja mogę się dać na Discordzie i ja mogę z tą porozmawiać na Discordzie. I ja mogę z tą porozmawiać na Discordzie. Co prawda angielskiego zbytnio nie umiem, ale polski już umiem. No. Klawisze trwa już mi wywalają drugi raz i jeszcze na komentary w dodatku filmu. <laughs> No ale nie, bo no to jest bez sensu, chłopie, takie nagrywanie filmów na bacony, że się ich nie lubi, to spoko. Szanuję twoją opinię, ale nie musisz każ z każdym się nią dzielić, bo jakby każdy prawie lubi bacony. Dużo osób lubi bacony. Wiem, bardziej, bardziej bym powiedział, że bardziej osób nie lubi slenderów. Choć to ty nie jesteś slenderem, tylko takim bardziej nieogarniętym dzieciakiem, który dostał Robux od mamy, tam nie wiem ile. Mało pewnie. Ja, znaczy nie chcę się chwalić, ale ja miałem pięć koła Robuxów i chłop ma szczęście, że y, nie kupiłem awataru za to. Bo jakbym kupił awatar, to już bym miał pewnie kilka razy droższy od ciebie, mordo. Dobra, przechodzimy do innych filmów. Tego nie będę oglądał, bo to nie wygląda za dobrze. O Jezu, jego awatar nowy. Tak wygląda jego awatar.
Myślałem, że już śpisz.
Tak, nie wygląda za dobrze. W ogóle on kosztuje tylko trzysta Robuxów, bo sobie obliczyłem. I chłop mówi, że... Ym, że... no, że... Nie mogę...
Opowiesz mi bajkę?
Y, ten... Że nie mogę z nim zadzierać, bo y, mi coś zrobi. No tak, no to zapraszam do Polski, zapraszam. Kurde, zapraszam. Y, image, kiedy jesteś baconem y, na Robloxie. <laughs> Chłop to w ogóle wstawił z Gucci, kurna, gang, Gucci Gang! W ogóle, i w ogóle jakiś Robux taki ten... He, hej, kiedy jesteś bacon hairem, lol.
Myślałem,
Bacon, bacon hairy są bardzo biedne. Bacon hairy nie mogą opłacić Robuxów. Slenderzy są lepsze niż bacon hairy, dlatego że są bogaci i fajni. Nie są fajni, ani nie są bogaci, po prostu tutaj pięć koła Robuxów od mamy i sobie jakieś chase'a kupują. Jakiś tam inny ubranka. <laughs> Nie, nigdy nie wystartowałem jako bacon hair. Proof. Ale co to jest? Co to jest za proof? Co to jest w ogóle za jakieś potwierdzenie? Ja znam to zdjęcie. To zdjęcie, patrzcie. Nie Slenderman. Slender.
Chcę się przewietrzyć.
To zdjęcie.
Nie będę
Kurna, czemu mi się Slendermany wyświetlają? Co jest?
jeśli przestaniesz mnie ustawiać.
Roblox. To to jest... To, to, to jest... To to jest... To nie jest może to zdjęcie, to zdjęcie z internetu. To, to jakby to nie ma sensu. A ty mógłbyś podać jakieś, nie wiem, inne info, porządniejsze, a nie jakiś obrazek z Google'a, yy, mówiąc, że proof. A wyświe- na pewno byłeś bacon hairem, bo to jest niemożliwe, żeby nie być bacon hairem. Mogłeś być też Guestem, o ile grasz w Robloxa od dwa tysiące szesnastego, ale mój awatar kosztuje więcej niż możecie yy, opłacić.
Zasnąć bez pana Chichota.
Kurde. Aaaa, <laughs> no, tak. Tak.
Pan Chichotek musi odpocząć.
Mhm.
Chcę go zobaczyć.
Dobra, jeśli co, nie, ja chcę się tego oglądać. Tak szczerze.
Miał ciężki dzień.
Nie zadzieraj ze mną albo... albo co? Albo co? Cześć ludzie.
Chcesz.
Tutaj wyjaśnię, dlaczego nie powinniście ze mną zadzierać, albo... No, i co mi zrobisz?
Na trening.
I co mi zrobisz? Nawet nie wiesz, gdzie mieszkam. Co mi zrobisz?
Efekt Cieplarniany.
Jestem bardzo... <laughs> Co jest, kurde, z tym kanałem? Nie tak. Jestem bardzo silny slenderem. Seksowny slender. O co chodzi? Co jest?
Szyć.
Bacon, bacon hamy są... Boją się mnie, dlatego że jestem <laughs> slenderem, który ma abs. Co to jest abs? Bicepsy? No tam, widzę już ciebie w bicepsach pięcioletniego Brianka. Jestem bardzo bogaty, mam jeden milion robuxów. Tak, tak, wierzę ci.
Chichotek
Weź mi pokaż, daj mi jakieś potwierdzenie, a nie obrazek z internetu. Daj mi jakieś potwierdzenie lepiej, a nie, a, i to ma nie być, i ma to nie być obrazek internetu.
To nie ja.
I daj mi potwierdzenie, że to faktycznie twoje konto i że faktycznie masz to jeden milion robuxów. I nie zrobi, i otwórz stronę jeszcze, żeby pokazać, że tego nie zrobiłeś impaktem. Inspektem. Wiecie, taka taktyka. Mój outfit kosztuje więcej niż możesz opłacić. Moja korona kosztuje więcej niż twoja toaleta. Moja toaleta zrobiona ze złota! <laughs> Więc raczej nie jest tańsza y, od swojej korony. Tutaj swoją drogą nie da się już kupić, albo była za kod, albo po prostu, nie wiem. No pewnie była za kod, więc <laughs> czemu mówi, że ten, jakby mogłem też sobie taką zrobić, ale...
Ogarniacie?
Bacon hairy są wystraszone, żeby odpalić mikrofon ze mną, tak. Ja się ciebie bardzo boję. Nawet jakbyś mnie zwyzywał, to i tak bym się ciebie nie bał. Bo zwyzywanie w internecie, ja się tylko nie boję.
W domu jest z dziesięć łazienek.
Zbytnio.
Nie sikam, cieszę się wodą.
Yy, nie chcę... Nie chcesz dołączyć na mój serwer, dlatego że jesteś się, się mnie boisz, jest, bo jestem silny. Tak, ty jesteś silny i się ciebie boję. Ja się ciebie nie boję, tylko po prostu nie chcę dołączyć na twój serwer, ponieważ mogę to zrobić, a nie muszę dołączyć na twój serwer, ponieważ po co mam ci dołączyć na twój serwer, gdzie... Znaczy dołączyłem na ten serwer, a nie będę wam pokazywał, co tam piszą, bo to jest ohydne.
Impreza mojego ojca?
Nie będę wam pokazywał. Slenderzy lubią mnie bardziej niż Bacon Hairów. Ja cię nie lubię w ogóle, mordo. Ja cię tak nie lubię. Nienawidzę cię. Bacon Hairy są biedne. Jestem ci źli. Slendery są najlepsi w teamowaniu się w, w M dwa, w Melody Mystery, ale tutaj już nie chodzi o to, żeby się teamować, tylko po to, żeby jakby nie teamować się, bo za to może być ban. Chyba, albo nie wiem. No chyba może być za to ban, bo to nie jest takie dobre teamowanie się.
Gdzie się tego nauczyłaś?
Także Bacon Hair mają team, dlatego że nie mają przyjaciół.
Śpiewam trochę pod prysznicem.
Mają przyjaciół i to jeszcze wielu. Mój kolega kiedyś był baconem i jakoś miał mnie. Dobrego przyjaciela, takiego...
Wieczór jest mój.
Dobrego.
Przymkniesz się, prioka za nagrodę.
Pa ludzie i zasubujcie, żeby być yy, ciepłym slenderem yy, z jeden milion Robux. Ja nie chcę być slenderem, znaczy jakbym miał jeden milion Robux, to bym cię zasubował. W sumie tak bym pewnie to nie zrobił. Jakbym faktycznie dostał ten jeden milion Robux, ale ja wiem, że go nie dostanę.
No to jest chyba to logiczne, że tego nie dostanę i ciężko jest powiedzieć mi, że dostanę jeden milion Robux tylko dlatego, że ci zasługuję, bo jeszcze będę hot slenderem. Ja nie chcę być hot slenderem, tylko ja chcę być normalnym gościem w Robloxie, który ma normalny skin, zachowuje się jak normalny człowiek i nie wyzywa baconów, tak? Pokażę ci coś, Alex. Patrz! Kurna, mam karpasy dwa. Jeszcze mam wszystkie, patrz. Alex Gaming, jakbyś zagrał w tej grze, proszę, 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 kup sobie to, kup sobie to. Ja, ja, kup sobie dwa karpasy i kup sobie jeszcze yy, ten, yy, kup sobie jeszcze ten, no. Te wszystkie Game Passy. Ja nawet pokażę wam, że mam te auto, patrzcie. Dzisiaj tam w odcinku wam pokazałem. Yy, to to, patrzcie, to jest karpaka, normalnie. I to, nie, to, to, to już wam pokazywałem ten karpak. O, to na pewno jest karpaka. Widzicie? Mam! Ha! Ale Gaming nie ma. Oczywiście się nie przedstawię na was zaprosił. Podpiszcie się na Alex Gaming, jeśli to ogląda. Mam nadzieję, że to obejrzysz kiedyś. Ja już nagrałem minut. trzynaście minut, to już kończę, bo szczerze mówiąc myślałem, że ten film trwa trochę dłużej, więc ja lecę. Nie mogę jechać autem. Nara. Auto mi się popsuło, help. Help me. Czemu nagrałem film o jakichś debilach? Jutro, jutro film y, z Lark the Clark. Będzie bardziej głupszy niż ten. Nara.